Siemanko, teraz robimy y, kawały na asystę Google. Zaraz zaczynamy. Ok.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem. Wpadnij kiedyś do mnie, mam nowego psa. A nie pogryzie mnie? Właśnie chciałem to sprawdzić. Co robi piłkarz na autostradzie? Stoi w korkach. Dlaczego nauczyciel matematyki musiał chwilę odpocząć? Bo kompletnie się przeliczył. Pukanie do drzwi. Otwierać, policja. A czego chcecie? Porozmawiać. A ilu was tam jest? Dwóch. To porozmawiajcie między sobą. Rozmawiają dwie pchły. Gdzie byłaś na wakacjach? Na Krecie. Jak leci? Super, tylko palce mnie strasznie bolą. Co się stało? Wczoraj na czacie mieliśmy imprezę karaoke. Dziecko skarży się mamie. Mamo, dzieci mówią, że jestem wampirem. Nie przejmuj się i jedz szybciej ten barszczyk, bo ci skrzepnie. Wpada koleżanka do drugiej koleżanki do domu i zagaduje. Co u ciebie tak posprzątane? Internet nie działa? Nauczyciel języka polskiego pyta się uczniów. Jak brzmi liczba mnoga do rzeczownika niedziela? Wakacje, proszę pana. Spotykają się dwa jeże. Jeden ma zabandażowaną łapkę. Co ci się stało? Chciałem się podrapać. Jasio mówi do kolegi. Kiedyś byłem bardzo niezdecydowany, a teraz? W sumie sam nie wiem. Jak się nazywa przesolona firanka? Zasłona. Co mówi piłkarz, gdy przychodzi do fryzjera? Gol. Panie doktorze, wszyscy mnie ignorują. Następny proszę. Przez jakie ryby można skakać? Przez płotki. Rozmawiają koledzy. Powtarzałeś coś przed egzaminem? No jasne. A co? Będzie dobrze, będzie dobrze.
Tata pyta Jasia, po co ci w domu łopata i kompas? Zamierzam posprzątać w moim pokoju. Jasio wybrał się na mecz. Siedzący obok mężczyzna pyta go, jesteś tu sam? Jak wszedłeś? Miałem bilet. Sam go kupiłeś? Nie, tata kupił. A gdzie jest tata? W domu, szuka biletu. Co robi dziewięć złotych w portfelu? Ledwo dycha. Na plaży. Ej, co jest bliżej? Katowice czy słońce? A widzisz stąd Katowice? Czy wiesz, za co uwielbiam łopaty? Wiedzą, że grunt to zdrowie. Jak nazywają się małe sowy, które mówią tak, tak, sówki. Spotykają się dwie dżdżownice, pierwsza pyta się drugiej. Co tak głośno było wczoraj u ciebie? No wiesz. Odpowiada druga, chcieli brata wyciągnąć na ryby.
Dobrze. Zaraz do Was wrócę.